Halo, halo, dzień dobry, witam w vlogu X D. Ale tu jest syf. Generalnie to mnie pojebało. A to jest shitpost, kurwa, który ja robię. Chodź tu, kurwa. Bo generalnie to testuję w tym momencie mikrofon, bo przygotowuję, <laughs> jak się uda, to aż, aż nagram to na YouTube'a, bo nie mogę. Tyle opinii się naczytałem, że nie da się zrobić y, odsłuchu audio na żywo za rozsądne pieniądze, że nie da się zrobić podglądu, po czym idę do pracy jako fotograf i mi mówią, że mam się nauczyć tetheringu, co się okazuje, to jest dokładnie podgląd na żywo. Trochę inne działanie, bo tam bezprzewodowe, ja potrzebuję przez kabel, w każdym razie ogarnąłem sobie taki schemacik. Taki prosty. Ile ja się naczytałem o kablach, ja pierdolę. Wiecie, że jacki, znaczy pewnie dużo osób to wie, co się zajmuje audio, ale ja się o tym dowiedziałem, no nie wiem, z rok temu, a wczoraj sobie o tym przypomniałem, że jack ma, to jest T, T, T S generalnie, że jest ten przód i koniec, no nie? I pomiędzy są pierścienie, czyli ring, czyli R. I zależnie ile ten... I zależnie ile tych R-ów jest, to do tego służy mikrofon. Jak jest po prostu, to tam jest dźwięk mono, jak jest T R S, to jest stereo, jak jest T R R S, to dodatkowo ma e, słuchawki, no, odtwarzanie. I ta z trzema R-ami R, T, R, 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 to, to już jakieś fantazyjne dziwadła. Testuję to właśnie teraz, bo kupiłem sobie no, w pracy zawożę, no taki, taki o, Boya. Boya B M jeden. I to jest właśnie taka krawatówka, bo to jest generalnie taki koncept tutaj mam. Ja to pokażę w sumie. Nie wiem, czy tu widać cokolwiek. Jest takie kurwa gówno. Zapalę się. O, jak zapalę światło, to widać. Jakby tylko ostrość złapało. Że generalnie tu jest tak. Tu jest aparat. Tu jest mikser, który aktualnie kosztuje czterysta złotych. Znalazłem jakiś za dwieście, który jest dokładnie tym samym. Yy, nazwy ten droższy to jest Saramonic S R Pax jeden. Ja go znalazłem, jego będę kupował. Yy, I Comica C V M A X jeden. I chciałem tego pierwszego kupić, tego, znaczy tą Comikę, yy, ale nie jest nigdzie dostępna. A jest dwie stówy tańsze, więc muszę kupić Saramonic, Saramonic, który jest raczej dobrą firmą. W każdym razie mam dwa mikrofony, bo mam Rode'a, tego normalnego kierunkowego, i w tym momencie Boję. I Rode, o ile jest do aparatu, więc jest T R S, to Boya jest T R R S. Ale jak sprawdziłem, już T R R S w moim aparacie działa, ale nie wiem, czy w mikserze będzie, dlatego z racji, że będę nagrywał wywiad, o którym zależnie kiedy to oglądacie, czy w ogóle to oglądacie, dowiecie się na koniec września.
Yy, może nie bezpośrednio ode mnie, bo to nie będzie do mnie wywiad, ale ja go będę realizował. Znaczy wywiad, film generalnie z udziałem dwóch osób, który można nagrać wywiadem, który można nazwać poniekąd wywiadem na ten moment. Chcę mieć właśnie zabezpieczenie w postaci dwóch źródeł audio. I jedno to będą właśnie dwa mikrofony krawatowe, tak jak tu przypięte. I właśnie <laughs> testuję mniej więcej, czy to działa w akcji. I drugi właśnie Rode już bezpośrednio z aparatu. I w każdym razie Rode by był nagrywany jako na dyktafon nagrywany, on by gdzieś tam sobie na statywie stał obok i on był na jakiś dyktafon nagrywany, który też muszę kupić, albo po prostu na telefon, bo i taką przejściówkę mam. O, tu takie magiczne coś yy, od Rode'a R S R C, R C sześć i to myślałem, że na początku zastąpi mi cały ten mikser, bo tutaj jest, że niby o, że dwa, dobra, teraz się nie złapię ostrość, ale tutaj są otwór. Właśnie przy okazji tego urządzenia, jak w tamtym roku to kupowałem, to ogarnąłem, że jest coś takiego jak te pierścienie w jackach i właśnie myślałem, że to się wepnie do aparatu i tutaj są trzy dziury <laughs> na jacki, oznaczone właśnie jako mikrofon, mikrofon i słuchawki. I myślałem, że jak tu podepnę dwa mikrofony albo jeden i tu słuchawki odepnę, to że będzie git działać. No okazało się, że nie działa. Nie wiem czemu, w każdym razie yy, działało w momencie, w którym włączyłem aplikację odpowiednią płaną, ale ja włączyłem demówkę od Rode'a, więc trochę syf, ale może działać mi jako konwerter T R S do T R R S, yy, bo konwertuję yy, jakby mikrofony T R R S, nie, T R S przekładałem, no mogę podłączyć to do telefonu i z telefonu na dyktafonie obsługiwać Rode'a, nieważne. Eee, wracając do schematu. O, więc tutaj by był ten mój mikrofon krawatowy, znaczy, bo tutaj dwie ścieżki zrobiłem, no nie, ale generalnie, więc jest tak, boja na T R R S, yy, który teraz się okazało, że w aparacie działa, który ma T R S jacka, a nie wiem, czy w mikserze będzie działał, dlatego dla pewności. Dwa mikrofony na T R R S, do tego, yy, które wchodzą do miksera, tylko że mikser jest na T R S, dlatego pomiędzy nimi potrzeba dwóch przejściówek, wiadomo, do, po jednym na mikrofon, z T R S, T R R S żeński na T R S męski, które wchodzą do miksera, z miksera T R S, T R S, jack T R S do T R S, oba męskie wchodzą do aparatu i to też muszę sobie taki kabel załatwić. I out T R S do słuchawek, słuchawki też muszę sobie kupić, bo te wszystkie J B L i inne sruty duty, które ja mam na kabel, nie działają, a te duże słuchawki Arctisy, które mam SteelSeries, nie będą działać z tym, no bo to są chuje moje dziki węże, one są na U S B-ki w ogóle. I do tego jeszcze planuję przez audio wideo albo mikro H D M I, jeszcze właśnie nie wiem i próbuję to skonsultować, bo to też jest droga zabawa, puścić yy, Podgląd na żywo, żeby mieć live podgląd, chociażby na telefonie, tylko że, bo ja to mogę zrobić normalnie, bezprzewodowo, tylko to zżera dużo baterii i to jest duże opóźnienie. Ja to chciałbym maksymalnie bez opóźnień. No i problem jest taki, bez opóźnień, w ogóle sorry, że tak ostro, ale po prostu postawiłem aparat i nagrywam, bolówki sobie. Ja bym potrzebował właśnie bez opóźnień, na żywo podgląd. Na pewno taki wyświetlacz, nie wiem ile on ma cali, na pewno większy, przymierzę dwu, trzykrotnie od yy, aparatowego wyświetlacza L C D yy, jest. I to mi już poniekąd wystarczy, a przynajmniej musi wystarczyć, bo mógłbym to rozwiązać, owszem, monitorem poglądowym, który bym sobie przytwierdził do aparatu na fajnym ramieniu, z dedykowanym kablem, podłączył to pod H D M I port i wszystko by śmigało. Tylko <laughs> problem jest taki, że taki mikro, taki ekranik kosztuje najmniej siedemset złotych. Telefon mam, bo <laughs> telefon potrzebuję, telefon mam, wystarczyłoby załatwić kable. Tylko że o ile mi ekraniki są zazwyczaj H D M I, jakiś DisplayPort, audio, wideo, one są dedykowane do aparatów, no telefon niekoniecznie, to jest urządzenie multimedialne wielo sraty taty, no ma U S B typu C. Więc się muszę bawić. Chodziłem dzisiaj po trzech sklepach. Przeszukałem miliardy grup. Jedni piszą, że się nie da, drudzy, że się da. W jednym sklepie mi powiedziano, na YouTubie mi powiedziano, ej, da się to zrobić, pobierz aplikację, weź sobie z mikro H D M I na U S B, z U S B na O T G typu C i do telefonu i pobierz aplikację i będzie git. W drugim mi mówią, że tak się nie da. W sklepie mi mówią, ej, przejściówkę bezpośrednio z, H-, z mikro H D M I na typu C. W trzecim w ogóle oni nie wiedzą, o co chodzi. I tak nie wiem, co robić. Bo jednak taki kabel to jest już mm, jakiś tam koszt. W ogóle <laughs> ciężko mi znaleźć te przejściówki. Znaczy tak, nie znalazłem na, na teraz jeszcze, to w ogóle nie znalazłem z mikro, z mikro H D M I na U S B typu C. W ogóle nie znalazłem czegoś takiego. O, audio, wideo, nie wiem, czy ja się chcę bawić, ja się boję. Nie wiem, co robić, no bo teraz mam otwarte na monitorze, literalnie. W tym momencie mam kabel i chociażby ten męski T R S do męski T R S. sześć metrów, okej. I od Rode'a, no ja potrzebuję takiego króciutkiego kabelka. No ale sto pięćdziesiąt złotych. Niżej widzę T R S do T R S od Rode'a pięćdziesiąt trzy złote. No dobra, to już sensowniej, ale dalej. Ja potrzebuję dwóch, trzech, chyba z czterech przejściówek, jednego oddzielnego kabla, kolejnego mikrofonu i no więcej niż myślałem. Więcej niż chciałem, więcej niż myślałem. W tysiącu może się zamknę, chociaż to jest dalej dużo. Ze mnie już się w pracy śmieją, że ja więcej wydaję niż zarabiam, ale no...
No, a, no jeszcze, żeby to wszystko zamontować, mikser, trzy mikrofony, znaczy tam dużo kabelków, muszę sobie riga kupić. Najtańszy rig, kurwa, pięć stów. Oczywiście do tego aparatu co ja mam to nie ma, takie uniwersalne, większe, w, w chuj więcej kosztują. Znalazłem jakiegoś niby nowe na O L X-ie, ale chłop mi nie odpisuje za trzy i pół stówy, ale chłop mi nie odpisuje. Szkoda kasy. Borówki zawpierdalam. Jak to nieprawidłowe imię? A chuj. Jeszcze o kardioidalności mikrofonów czytałem i też się zesrać można. Czym się różni mikrofon kardioidalny od kierunkowego? No teoretycznie niczym, praktycznie jakieś różnice na pewno ma, skoro się inaczej nazywa.
Ale z opisu wychodzi na to samo, że oba, bo różnica jest taka, że jest mikrofon kierunkowy, no i on zbiera sobie z tego obszaru przedni. I kardioidalny, który robi dokładnie to samo. Ale jest jeszcze super, kor, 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 super kardioidalny, który zbiera z przodu i troszkę z tyłu. Ten super duper kardioidalny, tam no, jakaś tam inna nazwa, bardziej super, który zbiera z przodu głównie i trochę bardziej z tyłu. I ten turbo ekstra kordia-, kardioidalny, który zbiera głównie z przodu i trochę też z tyłu.
Więc kurwa, i nie wiem, okej, to jestem w stanie pojąć, że są te super, duper i te jakieś tam podziały między tymi kardioidalnymi. To, to może mieć jakieś tam zastosowanie, bla, bla, bla. Ale czym się różni kierunkowy od kardioidalnego? No, szkoda szczępić ryja. Kupiłem statyw. To jest generalnie to jest statyw Camroka za o zgrozo sto siedemdziesiąt złotych. I to jest dokładnie ten sam model, który kupiłem jako mój pierwszy statyw pięć lat temu. Albo i więcej lat temu, no więcej lat temu, bo cztery. Między pierwszą a drugą, cztery lata temu kupiłem mój aparat, a statyw kupowałem razem z GoPro, znaczy z GoPro, z kamerką sportową, którą kupiłem rok albo dwa przed, czyli ten statyw kupiłem no z pięć sześć lat temu, tylko mi się rozdupił rok temu. Ba, przy nagrywaniu odcinka y, warsztatowego piwnicy. Breaking news, właśnie zniszczył mi się mój ulubiony statyw.
Zobaczcie, jak bardzo stępiła się śruba.
I to jest dokładnie ten sam model, tylko wtedy kupiłem ten statyw chyba za osiemdziesiąt złotych. Znaczy, może to było sto osiemdziesiąt, a mi się wydaje, że osiemdziesiąt, a teraz za sto pięćdziesiąt. Yy, ale na plus poszło to, że ma dodatkowo w zestawie na telefon mocowanie. To jest fajne. A generalnie to jest dokładnie ten sam statyw. Wiadomo, nóżki metalowe, to plastikowe. Yy, nie służy mi za główny statyw, bo za główny statyw to ja mam mojego kochanego <clears throat> Velbona Videomate trzy osiem cztery trzy osiem. Zawsze mylę trzy cztery osiem, ale to jest cztery trzy osiem, którego już nie produkują niestety. Są tam, wiadomo, wyższe modele, trochę droższe. Yy, on jest super, z głowicą olejową, naprawdę do amatorskich wideo, taki jak ja kręcę, jest świetny.
Wiadomo, ktoś będzie narzekał, o, przyjdzie jakiś ktoś i będzie narzekał, o, tu ma mikroluzy, tu coś nierówno chodzi, tu nie płynie. No wiadomo, Manfrotto za tysiąc pięćset złotych monopod z głowicą olejową oddzielnie dokupowaną za kolejne tysiąc, będzie lepszy. Ale to jest statyw za cztery stówy. I on jest naprawdę dobry, on jest solidny, w całości z metalu, no z wyjątkiem tutaj tych o plasticzków. Ale to tam chuj. Wygiął mi się, tak się zesrałem, bo dokładnie ta nóżka, ona trochę ciężej chodzi, wygiął mi się na wyjeździe, jak byłem. Nagrywaliśmy jedną rzecz yy, i ktoś wbiegł mi w ten statyw. Yy, nie będę pokazywał palcem ludzi. Yy, luz mam, naprawdę. Nic się nie stało. Nawet jakby się coś stało ze statywem, no to chuj ze statywem. Nie, nie będę robił, kurwa, przecież awantury. W każdym razie wygięła się ta nóżka. Udało mi się ją naprostować na szczęście. Yy... No, więc mam trzy statywy teraz. Znaczy czwarty w piwnicy, dokładnie ten sam, co ten, ten, ten nowy, co dzisiaj kupiłem, nowy, stary. No to tak właściwie cztery statywy, ale jeden jest uszkodzony, niezdatny do spożycia, z, z użycia. Videomate Velbona z głowicą olejową do nagrywania głównie, więc ma tylko ruchy w dwóch osiach, lewo, prawo, góra, dół, X Y bodaj. Mam również statyw, no on jest fajny, metalowy, z głowicą olejową do nagrywania, płynne ruchy z ratytaty. Mam również taki malutki statywik, który o, po złożeniu jest taki, wielkości mniejszej niż mojej barki, bardzo leciutki i on jest świetny, on się rozkłada, znaczy świetny. On się też jest w stanie bardzo rozło-, dosyć bardzo, dosyć bardzo, dosyć rozłożyć. Co jest w nim świetne, właśnie waga, wielkość, on jest genialny, żeby zabierać na przykład na wycieczki rowerowe. I o, chcę zrobić jakieś zdjęcie sobie, wyjmuję statyw, cyk, z aparatem stawiam. A tak to go głównie używam właśnie albo na wycieczki, jak jadę z aparatem robić zdjęcia, ale rowerem, albo coś. Albo jak sobie leżę z dziewczyną na łóżku i oglądamy Netflixa, to sobie po prostu stawiamy ten statyw między nami, albo obok nas, albo między nogami, albo kurwa jakoś go inaczej kładziemy. Wrzucamy telefon sobie tutaj, bo mam też ten na, na telefon yy, i sobie oglądamy. Aparatu bym się bał na nim trzymać, znaczy bałbym się, no nieraz trzymałem, no i właśnie tak jak na rowerach, ale na jakieś sensowne zdjęcie, sensowne sesje to się nie nadaje. To jest bardziej właśnie taki awaryjny, łamany na wyjazdowy, na nie konkretnie, o, wiem, że będę robił zdjęcia statywem, tylko o, przy okazji może jakbym robił, to jest spoko. A głównie to mi chodzi, głównie to właśnie służy do domowych celów, a na sesję go też zabieram. Jako asysta przy trzymaniu lamp do lamp się świetnie sprawdza, chociaż trochę niski do lamp momentami jest, ale spoko, daje radę, pomaga. No i ten, który kupiłem, bo mi brakowało, po pierwsze, jak sobie chciałem stawić e, lustrzankę, no lustrzankę, Bez lusterkowca. Jak sobie chciałem postawić aparat i nagrać coś, zrobić zdjęcie i światło, no to jeden, jeden statyw miałem już i to tyle było. Potrzebuję dwóch. Lewo, prawo, światło, jakiś softbox, whatever, cokolwiek. Nie wiem, mikrofon. Dwa, yy, dwa statywy to za mało, trzy to dobrze, cztery mogły być. Yy, jak miałem dostać stypendium ze szkoły na właśnie rzeczy związane z zawodem, to jest fotografia i grafika komputerowa. Chciałem sobie kupić statywy. Notabene nie dostałem tego stypendium, ale nieważne. Dłuższa historia. Chciałem kupić statywy i sobie liczyłem, ile ja za te pieniądze statywów mogę kupić. Na tablicy liczyłem, rozpisałem każdy model, ile tam, ile tych. Akurat to był taki moment, gdzie pani od zawodowych gdzieś tam wyszła na chwilę, bo ona była tam kimś tam ważniejszym w szkole i ona gdzieś na chwilę wyszła. Ja wstałem sobie ze znajomym, liczyłem, bo to tak mała klasa, tam nie wiem, z pięć sześć osób było na tym kierunku. Znaczy my byliśmy dwa kierunki naraz, jak w klasie, ale no zawodowe mieliśmy podzielone. My byliśmy tą małą grupą, tam góra dziesięć osób. Większość nie przychodziła, to było nas, większość to było nas sześć, no kurwa, niezła większość, niektórzy. I tam mi wychodziło siedemdziesiąt statywów, pięćdziesiąt statywów, trzydzieści statywów, trzy butelki wody, kurwa. Mm. Litr wody <laughs> naraz wypiłem. No, w każdym razie ten statyw kupiłem go po to, bo stani, sporo wytrzymał i co najważniejsze, jest solidny, nie boję się, żeby na nim stał aparat, jest wysoki, wyższy od tego VideoMate i co fajne, do zdjęć ma taką regulację, gdzie nie boję się, no bo tutaj, okej, ten mały, gdzie on leży, nawet nie wiem, już nie wiem gdzie leży, jest taki mały, że go nie widzę, tam leży. On też ma, też dziewięćdziesiąt stopni regulacji ma, żeby zrobić zdjęcia w pionie, ale on ma taki problem, że no to tak badziewnie wygląda, tak badziewnie jest wykonane, że ja bym się bał na tym tego kilogramowego aparatu, a jakby jeszcze o zgrozo miałby się na tym jakaś lampa czy mikrofon, to już w ogóle yy, boję się po prostu tego stawiać. No a to jest solidniejsze i fajne. A, no i jeszcze tego małego statywu zaleta jest to, że on kosztował chyba sześćdziesiąt złotych. To jest, generalnie wszedłem na jakąś tam stronę, chyba cyfrowe kropka p l, wpisałem statyw, zaznaczyłem od najtańszych, wziąłem pierwszy i kupiłem. Tak wygląda historia tego statywu. A VideoMate historia wygląda tak, że po prostu e, któryś odcinek Freeza jeszcze z tego pierwszego sezonu po prostu oglądałem i oni to mieli takie fajne ujęcia, takie płynące i mówię, ale fajne mają statywy, fajnie to ten. I właśnie w którymś odcinku oni tak Rzucili którymś z tych statywów i była przez chwilę, przez jedną klatkę nagrania yy, była widoczna marka i właśnie widzę yy, Velbon tam trzy cztery osiem czy cztery trzy osiem, nie pamiętam nigdy, cztery trzy osiem yy, i wklepałem to, Velbon cztery trzy osiem i wyszedł VideoMate, mówię, kurwa, wygląda tak samo jak tamten na nagraniu, kupuję. No i kupiłem tak w ciemno i dobry jest, polecam, fajny, fajny, fajny. Z aktualności, jak już nagrywam coś, to nie wiem, drona sobie kupiłem. Napiłem się, to teraz muszę lecieć do kibla, ale tam już was nie zabiorę. Więc nie. Widzimy się za rok. <laughs> I nie zmienię tej miniaturki. Nara.